Pięć oznak toksycznej miłości. Kontrola i manipulacja. Jeśli partner regularnie podejmuje decyzje za ciebie, wymusza swoją wolę lub manipuluje twoimi uczuciami, aby kierować twoim zachowaniem, może to być oznaka toksycznej miłości. Brak poszanowania granic. Szanowanie granic osobistych jest kluczowym elementem zdrowej miłości. Jeśli jednak twój partner regularnie je narusza, nie szanuje twojej prywatności, zasobów lub czasu, może to być sygnał toksycznej miłości. Nadmierna zazdrość. Chociaż niewielka zazdrość w związku jest normalna, nadmierna zazdrość, która prowadzi do kontroli i podejrzliwości, jest znakiem toksycznej miłości. Emocjonalne lub fizyczne nadużycie. Każda forma nadużycia, czy to emocjonalna, psychiczna czy fizyczna, jest absolutnym znakiem toksycznej miłości. Brak komunikacji. Jeżeli w związku unika się konfliktów, nie mówi się otwarcie o problemach lub tłumi uczucia, może to prowadzić do wzajemnej frustracji i niezadowolenia, co jest oznaką toksycznej miłości.